Mam zainstalowaną betę One UI 8.5 i wygląda na to, że Samsung w końcu wysłuchał swoich użytkowników, ponieważ otrzymaliśmy w pełni konfigurowalny panel szybkiego uruchamiania. Jeśli wysuniesz panel szybkich ustawień i dotkniesz ikony ołówka, to od razu zauważysz, że przy prawie każdym elemencie pojawiła się możliwość usunięcia go z panelu, więc możesz po prostu pousuwać te, których nie potrzebujesz. Poza tym zauważyć możesz te oto dodatkowe uchwyty. A jak je przeciągniesz, to będziesz mógł zmienić rozmiar danego elementu sterującego i każdy może zajmować jedno lub dwa pola poziomo, przyjmując kształt pigułki. Zaś suwaki jasności i głośności można obrócić, aby były w pozycji pionowej, co może ułatwić sterowanie nimi w trakcie obsługi telefonu jedną ręką. Co więcej, możesz także dodać kolejne elementy sterujące z listy i każdy element umieścić w dowolnym miejscu, jakim tylko chcesz, i utworzyć swój unikatowy panel szybkich ustawień.